Tyle obudzony, że może ułożyć jakieś słowo z wybranych stąd literek, to ja zapraszam. Kto będzie miał propozycję, kto będzie miał odpowiedź tutaj na antenę, może trafić w każdej chwili. E, linia czeka. Halo, dzień dobry.
Gingo.
Bingo. Sprawdzam już dokładnie. Nie, a pani dzwoniła przed momentem?
Tak, tak, tak.
Tak, no to za ten pagon wie pani, że sto złotych jak najbardziej dla pani. A bingo nie ma, bingo nie ma, coś innego. Dużo odpowiedzi, dużo odpowiedzi. Pagon jest, co jeszcze? Minimum trzyliterowe słowa, konieczne jak najbardziej tutaj. Trzy litery, ale mogą cztery, może być więcej. No, w końcu tych literek tutaj do dyspozycji sporo. Piękna pogoda, takie hasło, a z niego wybieramy dowolne litery i układamy jakieś słowo. Takie słowo, które będzie warte pieniądze. tysiąc czterysta złotych w puli tego konkursu jeszcze zostało. Można grać i wygrywać pieniądze. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Okno.
Okno. Sprawdzam. Nie ma. Próbujemy dalej. Inne słowo, jakie przychodzi ci do głowy. Piękna pogoda. Trochę liter do wyboru, do dyspozycji, to z nich układamy jakieś słowo. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, poproszę odpowiedź.
Doping.
O, doping nie ma. Próbujemy dalej. A swoją drogą same panie na razie dzwonią, same panie przed telewizorami. Obudziły się tak wcześnie, a panowie albo śpią, albo już poszli do pracy. No zobaczymy, może jakiś pan się pojawi na antenie. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Nogi.
Nogi. Droga pani, nie ma. Nóg nie mamy. Przynajmniej na tablicy. czternaście odpowiedzi czeka wciąż, ale słuchajcie, zrobimy tak. Żeby było wam łatwiej dostać się tutaj na antenę, no to ja na moment poproszę o otwarcie kilku linii, żeby było łatwiej szybciej dostać się na antenę. trzy, dwa, jeden, startujemy! Kilka otwartych linii. Teraz, pomimo tego, że tak wczesna pora, myślę, że się obudzicie jeszcze szybciej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. O, i mamy pana. Jaka będzie odpowiedź?
E, Kanada.
Jeszcze raz głośno?
Kanada.
Kanada, tak? Nie ma, próbujemy dalej. Pierwszy pan się zgłosił, ratuje tutaj męskie honory. Jeden pan nie śpi przynajmniej. Dzień dobry. Halo, halo?
Tak.
Dzień dobry.
Danka. Danka.
Danka. Nie mamy takiego słowa, nie mamy takiego słowa, ale widzę, że panowie się po- po- pobudzili, są przed telewizorami.
Danka.
Słuchajcie, ale moment. Kanada była wcześniej. Nie dałoby się nawet, proszę pana, ułożyć słowa Kanada, bo mamy tylko dwa razy A, a w słowie Kanada mamy trzy razy A. Kochani, dysponujemy tylko literami, które widzimy obok. Jeżeli któraś literka jest dwa razy, jak najbardziej można ją użyć dwa razy, ale jeżeli jest tylko raz, albo na przykład dwa razy, a nie trzy razy, nie możemy jej użyć. Tyle, ile widzimy, tyle liter używamy. Dzień dobry.
Dobrą odpowiedź. Pan czy pani? No panowie się pobudzili. Na początku same panie dzwoniły i zobaczymy, kto teraz zdobędzie nagrodę. Już cztery osoby wygrały. Kto teraz? Kolejna osoba. Wybiera numer telefonu, ale wcześniej oczywiście układamy słowo z tych liter. Dowolne, takiego, którego jeszcze tu nie odkryliśmy. Oj właśnie. Zróbmy tak, żeby było łatwiej jeszcze przez moment dostać się tutaj na antenę. Otwieram kilka linii. Uwaga, trzy, dwa, jeden, startujemy. Otwieram kilka linii, żeby łatwiej było się dostać na antenę. No i teraz szybciutko, szybciutko można trafić tutaj do studia i dużo sprawniej. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Knaga, knaga.
Nie, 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 nie. Próbujemy dalej. Coś innego. Układamy słowa z liter tych, tylko i wyłącznie z tych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Ikona.
Ikona. Nie mam. Próbujemy dalej. Inne słowo. Popatrzcie na te literki. Kilka otwartych linii. Odpowiedzi. Później coraz trudniej się będzie robiło z każdą kolejną dobrą odpowiedzią, no bo już nie można będzie powtarzać tych odpowiedzi z tablicy. Państwo na literkę H, a nazw nie ma znowu tak strasznie dużo, więc lepiej się pospieszyć na samym początku, żeby później nie trzeba było tak dużo szukać, zastanawiać się i kombinować. Dwie stówy, dowolne państwo na literę H i lecimy. Gwiazdka siedem trzy dwa dwa zero siedem zero cztery trzysta siedem dwa dwa dwa. Kto teraz trafi do studia ze swoją propozycją? Pan, pani? No w poprzednim konkursie bardzo dużo pań na przykład dzwoniło, teraz panowie? No zobaczymy. Kto? Program na żywo, a trwać zbyt długo nie będzie, więc kto pierwszy, ten lepszy. Każda minuta tego programu bardzo cenna, a w każdej sekundzie można trafić tutaj do studia. A i uwaga, ważna informacja, kochani, ja poproszę o polskie nazwy. Po polsku. Jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku i zapisujemy po polsku. Bardzo proszę o polskie nazwy. Jakby były jakiekolwiek wątpliwości. Państwo na H. Pierwszą propozycję poproszę teraz. Cisza? Nic? Znamy? Znamy? No ale szybciutko, <laughs> słuchajcie, bo tu nie ma na co czekać. Taka cisza nagle zapadła. Niepokojąca. Państwo na literę H. Nie ma ich tak strasznie dużo, ale są! Cztery takie naprawdę znane są.
W sumie są cztery. osiemset złotych to jest naprawdę dużo pieniędzy. To jest dużo pieniędzy. A potem zastanów się, zastanów się, czy znasz dobrą odpowiedź. Jeżeli znasz, zastanów się, czy masz ochotę tutaj zadzwonić. Jeżeli tak, no to podaj mi poprawną odpowiedź na antenie. Wybierasz numer telefonu, podajesz państwo na literę H i osiem stów może być twoje teraz, przed szóstą rano. Jeszcze przed szóstą rano możesz zarobić te pieniądze. Kto je zdobywa? Teraz. Nie zaraz, nie za chwilę, teraz. osiemset złotych. Miało być pół tysiąca. Jest więcej. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset. Jest osiem stów. Państwo na H. Kto? Honduras, Holandia, co jeszcze? Twoja odpowiedź. osiemset złotych. Teraz, ode mnie, ze studia. Ja się tak dopytuję i tak troszeczkę popędzam, bo mam bardzo mało czasu. I mam ważną informację, uwaga. I koniec programu. Musiało to nastąpić. Kończymy program. Czyli ostatnia osoba, ostatnia odpowiedź, ostatnie osiemset złotych. I przypominam, konkurs jest trudny, bo mamy tylko cztery możliwe odpowiedzi. Dwie już padły i są na tablicy, to Honduras i Holandia. Co jeszcze? No i jest jeszcze takie. Osiem stów. osiemset złotych. Da się wygrać. Tylko trzeba teraz zadzwonić, tutaj trafić do studia, podać państwo na literę H, a już pozostaje się tylko cieszyć. Weekend już się zbliża. Już piątek, to już jesteśmy tacy tak bardziej pozytywnie nastawieni. Piękna pogoda za oknem, a do tego osiemset złotych w portfelu dodatkowe. No myślę, że poprawi humor. Tylko komu, pytam, komu? Pan czy pani? Szczególnie, że wakacje tuż, tuż, bliziutko. osiemset złotych, no myślę, że to się przydało. Koniec programu. Osiem stów. Państwo na H.
Dobrze, odliczam od dziesięciu do zera, kończymy program. W tym czasie proszę o odpowiedź. Uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, powiedziałam siedem, sześć, pięć. Kto wie, ten dzwoni teraz, bo za moment będzie za późno. Powiedziałam pięć. Mówię cztery. Kończymy program. Jest cztery, trzy, dwa. Ja muszę odliczać dalej i muszę usłyszeć odpowiedź przed końcem. Uwaga! Kończymy odliczanie. No, program dobiega końca. Dokładnie za jedenaście szósta. I mówię jeden i chcę usłyszeć twoją odpowiedź teraz. Uwaga, powiedziałam jeden, kończymy odliczanie. Nie możemy dłużej czekać. Dobrze. Kończymy?
Uwaga, jeden i... Muszę kończyć liczenie. Muszę się żegnać. Nawet szybko, a nie pomału. Zero! Mamy telefon. Trzymam kciuki mocno. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Hiszpania.
Hiszpania, doskonała odpowiedź. Jak ma pani na imię?
Wacława. Stanisława Wacława.
Pani Wacławo, droga, osiemset złotych to jest pani nagroda, to są pani pieniądze. Wielkie brawa, gratuluję. Zapraszam na konkurs es em esowy, dziesięć tysięcy złotych do wygrania. Odpowiadajcie na es em esy. Miłego dnia, weekendu, pa pa.
Co sprawia, że wciąż czuję się młodo? Stymuluje moje ciało, umysł, światopogląd. A jeśli chodzi o skórę, wybrałam Revitalift z technologią Stimulift. To działa. Moja skóra jest jędrniejsza, a zmarszczki wygładzone, ponieważ pobudza osiem naturalnych czynników liftingujących. I to robi różnicę. Stymuluj swoją skórę codziennie. Revitalift. Światowy lider w kremach przeciwzmarszczkowych, ponieważ jesteś tego warta.
Wiem, jak wygląda twój dzień. Skąd wiem? Mój jest taki sam. Tyle zależy od ciebie i we wszystkim chcesz być niepokonana. Ciągle nowe wyzwania, a na wszystko tak mało czasu. I czasem coś staje na mojej drodze. Ból. On ma mnie zatrzymać? Nie. Mam Ibuprom Sprint Caps. Kapsułka z płynnym lekiem szybko się wchłania i zwalcza ból. Ja sprintem zwalczam ból. A ty?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Astrologia to moja pasja. Nie jest to wiedza tajemna. Astrologia to nauka, która bada położenie planet i ich wpływ na życie ludzi. Mój nowy codzienny horoskop pozwoli Wam sprawdzić, czy ten dzień może być przełomowy i na co warto zwrócić uwagę.
Już teraz zamów swój codzienny horoskop. Wyślij S M S. Start, spacja, znak zodiaku na pięćdziesiąt pięć zero czterdzieści cztery.
Ten horoskop jest specjalnie dla Ciebie. Zapraszam. Joanna Godecka.
Do żadnego szablonu satysfakcji mi to nie pasuje.
Na co on tak zrobił?
I ma pan naraz trzy pomocne pakiety, które wyraźnie zwiększają pojemność pana abonamentu.
No klient miał reakcję dźwiękową. Co masz tam w reakcjach?
Yy, super.